Cześć, z tej strony Mateusz z kanału Twoja Fura. W dzisiejszym filmie opowiem o zaletach samochodu Volvo X C dziewięćdziesiąt pierwszej generacji. Zapraszam do oglądania. Ten kanał tworzymy dla Was, prawdziwych fanów motoryzacji. Jeśli tak samo jak my kochasz samochody, subskrybuj już teraz. Czeka tu na Ciebie solidna dawka wiedzy, testów i ciekawostek ze świata aut. Jestem właścicielem pierwszej generacji Volvo X C dziewięćdziesiąt. Chciałbym podzielić się z Wami zaletami tego samochodu opartymi na codziennym użytkowaniu tego auta, które z mojego punktu widzenia są wyjątkowo praktyczne i warte uwagi. Z czym kojarzy się Volvo? Oczywiście z bezpieczeństwem. I właśnie od tego zaczniemy, bo to najmocniejszy punkt programu. Volvo X C dziewięćdziesiąt pierwszej generacji to prawdziwy wzór, jeśli chodzi o ochronę pasażerów. Już na etapie projektu postawiono tu na solidność i przemyślane rozwiązania. Mamy system S I P S, czyli specjalnie wzmocnioną ochronę przy uderzeniach bocznych, pogrubione słupki, masywne progi, które razem tworzą coś w rodzaju pancernej wanny chroniącej dolne partie kabiny. Wsiadasz do tego samochodu i po prostu czujesz się bezpiecznie. Dach i słupki wykonane są z grubszego materiału, co znacznie zwiększa sztywność całego nadwozia. A przy zderzeniu czołowym? Silnik nie wbija się do kabiny, system konstrukcyjny kieruje go pod podłogę, chroniąc pasażerów. Konstruktorzy Volvo odwalili tu naprawdę solidną robotę i za to należy im się ogromny szacunek. Volvo X C dziewięćdziesiąt to nie tylko czołg, to też świetne auto rodzinne. Przede wszystkim mamy tu aż siedem miejsc siedzących, ogromny bagażnik i możliwość spania w środku. Nie każdy egzemplarz ma trzeci rząd foteli, a wersji siedmioosobowych na rynku jest wyraźnie mniej. Ogólnie uważam, że warto mieć ten zapas, nawet jeśli skorzystamy z dodatkowych miejsc tylko raz do roku, to i tak podnosi to funkcjonalność auta, a przy odsprzedaży znacząco zwiększa jego atrakcyjność. Jeśli ktoś trzeciego rzędu nie potrzebuje, może go po prostu złożyć i wykorzystać przestrzeń jako klasyczny, bardzo pojemny bagażnik. Same fotele rozkłada się bardzo łatwo. Środkowy rząd ma możliwość przesuwania, dzięki czemu można zwiększyć przestrzeń dla osób siedzących z tyłu. I co ciekawe, w ostatnim rzędzie naprawdę da się usiąść wygodnie, nawet jeśli ma się ponad sto osiemdziesiąt centymetrów wzrostu. To rzadkość w suwach, gdzie te miejsca zwykle są traktowane jako awaryjne. W X C dziewięćdziesiąt nie jest może idealnie, ale zdecydowanie komfortowo, szczególnie na krótszych trasach. Po złożeniu środkowego rzędu uzyskujemy płaską, równą podłogę. Idealnie mieści się tam dwuosobowy materac, można więc spokojnie przenocować we wnętrzu auta. Jasne, nie ma tu ogromnej przestrzeni nad głową, ale dwie dorosłe osoby mogą wygodnie przespać noc bez kombinowania z poziomem podłogi czy dodatkowymi wypełnieniami, jak to bywa w wielu innych suwach.
Na plus zasługują też liczne udogodnienia dla pasażerów. Osoby siedzące z tyłu mają do dyspozycji nawiewy w słupkach, własne schowki, uchwyty na kubki, wejścia słuchawkowe i przyciski do sterowania muzyką. Dla dzieciaków czy nastolatków, szczególnie w dłuższych trasach, to naprawdę przydatne rozwiązanie. Jednym z ciekawszych i bardziej przemyślanych detali jest wbudowana podkładka pod dzieci. Volvo, jak to Volvo, zadbało o bezpieczeństwo i wygodę najmłodszych. W środkowym fotelu drugiego rzędu znajduje się zintegrowane podwyższenie, wystarczy jeden ruch ręką, by je rozłożyć. Dzięki temu dziecko siedzi wyżej, a pasy bezpieczeństwa przebiegają dokładnie tam, gdzie powinny. Dodatkowo ten sam fotel można przesunąć bliżej kierowcy czy pasażera z przodu, co ułatwia kontakt z maluchem podczas jazdy. Można podać coś do picia, uspokoić, po prostu mieć go na oku. A jeśli fotel przesuniemy maksymalnie do przodu, może się wydawać, że zaczyna brakować miejsca na nogi. Ale i to przewidzieli inżynierowie Volvo. Wystarczy pociągnąć za jeden uchwyt i wyciągamy podłokietnik. Dzięki temu pojawia się dodatkowa przestrzeń dla nóg dziecka, schowana między przednimi fotelami. Niby detal, ale robi ogromną różnicę w codziennym użytkowaniu. Dodatkowo, jeśli rozważacie zakup auta rodzinnego, to naprawdę warto patrzeć nie tylko na ilość bajerów elektronicznych, ale na takie detale, które w codziennym użytkowaniu robią ogromną różnicę. X C dziewięćdziesiąt to auto, które mimo upływu lat dalej potrafi zaskakiwać praktycznością i bezpieczeństwem i za to właśnie je cenię. Bagażnik to kolejna mocna strona X C dziewięćdziesiąt. W zależności od konfiguracji foteli, jego pojemność się zmienia. W mojej wersji siedmioosobowej, przy rozłożonych wszystkich siedzeniach, mamy do dyspozycji dwieście czterdzieści dziewięć litrów. Po złożeniu trzeciego rzędu jest to już sześćset trzynaście litrów. A jeśli złożymy także drugi rząd, uzyskujemy ogromną przestrzeń ładunkową, aż dziewięćset czternaście litrów do linii okien i imponujące tysiąc osiemset trzydzieści siedem litrów do linii dachu. W bagażniku nie brakuje praktycznych rozwiązań, jest gniazdo dwanaście woltów, mocowania do zabezpieczenia bagażu, uchwyty na siatki i pasy oraz miejsce na roletę. Teraz kolejna ciekawostka. Ta dolna rozkładana półeczka w bagażniku może nam służyć jako ławka. Teoretycznie jej udźwig to dziewięćdziesiąt sto kilo, ale u mnie często siadały na niej dwie dorosłe osoby i nie było żadnych uszkodzeń czy problemów. Świetna sprawa, gdy chcecie zjeść coś w terenie, czy po prostu usiąść i cieszyć się widokiem. Dla mnie kolejnym dużym atutem X C dziewięćdziesiąt jest jego design. Mimo że najstarsze egzemplarze mają już ponad dwadzieścia dwa lata, to auto wciąż potrafi przyciągnąć wzrok i wygląda naprawdę stylowo. Szczególnie w czarnym kolorze z przyciemnianymi szybami prezentuje się wręcz kozacko. Masywnie, z klasą i taką surową elegancją. Ma w sobie coś ponadczasowego. Sylwetka jest proporcjonalna, linie nadwozia nie zestarzały się ani trochę, a obecność na drodze nadal robi wrażenie, zwłaszcza gdy jest zadbane. To jeden z tych samochodów, które mimo upływu lat wciąż mają swój charakter i budzą respekt. Volvo X C dziewięćdziesiąt oferowane było zarówno w wersji z napędem na przednią oś, jak i z napędem A W D, czyli All Wheel Drive. Mój egzemplarz to właśnie odmiana z napędem na cztery koła i nie jest to tylko emblemat na klapie, to prawdziwe A W D oparte na sprawdzonym systemie Haldex trzeciej generacji.
Jest to napęd typu on demand, co oznacza, że w normalnych warunkach auto porusza się jako przednionapędowe, a tył dołącza się automatycznie w chwili, gdy przednie koła tracą przyczepność. Działa to szybko i niezauważalnie, przy starcie na luźnej nawierzchni czy w warunkach zimowych momentalnie czuć, że auto łapie przyczepność i rusza pewnie, bez szarpnięć i uślizgów. Jeśli ktoś chce sprawdzić, czy jego napęd na cztery koła działa prawidłowo, wystarczy odcinek szutrowej drogi i telefon z kamerą. Po analizie nagrania można łatwo zauważyć, czy tylny napęd załącza się w odpowiednim momencie. Oczywiście X C dziewięćdziesiąt to nie terenówka, ale w lekkim terenie, na śniegu, mokrej trawie czy błocie radzi sobie zaskakująco dobrze. Jeśli więc rozważacie zakup tego modelu, zdecydowanie polecam wersję z napędem na cztery koła. To dodatkowy poziom komfortu i bezpieczeństwa, który naprawdę czuć. A skoro jesteśmy przy technikaliach, to teraz kilka słów na temat spalania. W trasie mój egzemplarz wyposażony w silnik diesla dwa cztery D pięć o mocy stu sześćdziesięciu trzech koni mechanicznych i manualną skrzynią biegów spokojnie schodzi do sześciu i pół do siedmiu litrów na sto kilometrów. Uważam to za świetny wynik, biorąc pod uwagę gabaryty auta i jego masę. Dla porównania wiele współczesnych S U V-ów o podobnych wymiarach potrafi spalić dziesięć do jedenastu litrów przy spokojnej jeździe. X C dziewięćdziesiąt naprawdę potrafi pozytywnie zaskoczyć oszczędnością. Na koniec warto wspomnieć o samym silniku dwa cztery D pięć. To jednostka dobrze znana i szeroko stosowana w gamie Volvo. Dzięki temu dostępność części jest bardzo dobra, a mechanicy zazwyczaj znają ten silnik jak własną kieszeń. Dla użytkownika oznacza to niskie koszty eksploatacji i łatwiejsze serwisowanie. A to też ważna część codziennego komfortu. Kolejna zaleta to wyjątkowo łatwa i szybka wymiana żarówek w lampach przednich. Chyba każdemu z nas zdarzyło się, że żarówka przepaliła się w najmniej odpowiednim momencie, zwykle wtedy, gdy najbardziej się śpieszymy. W wielu samochodach taka prosta czynność potrafi zmienić się w wyzwanie, które kończy się nawet wizytą u mechanika albo przynajmniej długim grzebaniem pod maską. W X C dziewięćdziesiąt ten problem praktycznie nie istnieje. Producent zastosował genialnie prosty system montażu reflektorów, wystarczy wyciągnąć dwa śledzie blokady, wysunąć reflektor i mamy swobodny dostęp do wszystkich żarówek. Bez narzędzi, bez kombinowania, bez stresu. To naprawdę wygodne rozwiązanie, które zasługuje na duży plus. Kolejną zaletą Volvo X C dziewięćdziesiąt pierwszej generacji jest bardzo dobrej jakości fabryczny system audio. W moim egzemplarzu znajduje się wyższa opcja nagłośnienia High Performance Sound. To zestaw o mocy cztery razy czterdzieści watów z ośmioma głośnikami, który gra naprawdę bardzo przyzwoicie. Dźwięk jest czysty, bardzo zbalansowany, z przyjemnym basem i bez zniekształceń, nawet przy wyższej głośności. Dla bardziej wymagających dostępna była jeszcze wyższa opcja, system Premium Sound, opracowany we współpracy z Bang and Olufsen. To już zestaw z wyższej półki, który potrafi zaskoczyć jakością dźwięku nawet dzisiaj.
Jak na auto sprzed dwóch dekad naprawdę robi wrażenie i może spokojnie konkurować z niejednym współczesnym systemem audio. Dodatkową zaletą Volvo X C dziewięćdziesiąt jest łatwość unowocześniania systemu multimedialnego, dzięki czemu nawet starsze egzemplarze mogą zyskać zupełnie nowe możliwości. Świetnym miejscem na montaż nowoczesnego radia z Androidem jest maskownica znajdująca się powyżej kratek nawiewów. W bogatszych wersjach wyposażenia to właśnie tam znajdował się fabryczny, wysuwany ekran nawigacji. Dziś bez problemu można w tym miejscu zamontować radio z dziewięciocalowym ekranem, które obsługuje między innymi G P S, Android Auto, Apple CarPlay oraz widok z kamery cofania, którą również bez większego problemu można dołożyć. Taka modyfikacja to nie tylko powiew świeżości we wnętrzu auta, ale też realne ułatwienie w codziennym użytkowaniu. Nowoczesne funkcje multimedialne znacząco poprawiają komfort podróżowania, a przy tym doskonale wpisują się w styl kokpitu X C dziewięćdziesiąt, nie zaburzając jego klasycznego, przemyślanego układu. Inna opcja na rozbudowę systemu multimedialnego to montaż radia w miejscu fabrycznego radia. Popularne są w tym miejscu dziesięciocalowe zestawy Legend Car Audio. Kolejna zaleta to Webasto i to w wersji mokrej. W wielu egzemplarzach X C dziewięćdziesiąt znajdziemy właśnie takie ogrzewanie postojowe, które zimą okazuje się absolutnym game changerem. W zależności od wersji system działał nieco inaczej. W starszych modelach Webasto włączało się automatycznie razem z silnikiem, by skrócić czas nagrzewania jednostki. W nowszych wersjach można było je już programować, na przykład przez manetkę przy kierownicy, ustawiając konkretną godzinę rozpoczęcia pracy. Dla wielu użytkowników to jedna z tych rzeczy, które docenia się dopiero zimą, ale jak już raz się spróbuje, to trudno z tego zrezygnować. Komfort, oszczędność czasu i troska o silnik. Wszystko w jednym. Na koniec warto wspomnieć o rzeczy, która często decyduje o trwałości samochodu na przestrzeni lat, czyli o zabezpieczeniu antykorozyjnym. Volvo X C dziewięćdziesiąt pierwszej generacji wypada tu naprawdę bardzo dobrze. Zanim kupiłem swój egzemplarz, obejrzałem wiele innych i szczerze mówiąc, korozja nadwozia praktycznie nigdzie nie była problemem. Oczywiście korozja podwozia występowała praktycznie w każdym egzemplarzu, jaki oglądałem, z tym, że była ona większa lub mniejsza, ale sama karoseria była świetnie zabezpieczona i bardzo odporna na rdzę. To zasługa solidnego podejścia Volvo do kwestii trwałości, nadwozie było dobrze zabezpieczone fabrycznie, co dziś procentuje. Dla mnie to kolejny duży atut tego modelu, bo nie dość, że auto jest wygodne, bezpieczne i praktyczne, to jeszcze dobrze znosi próbę czasu. Podsumowując, Volvo X C dziewięćdziesiąt pierwszej generacji to samochód rodzinny, praktyczny, komfortowy, a przy tym daje sporo swobody i możliwości. I mimo że to nie terenówka, w odpowiednich warunkach może zrobić naprawdę dużo. I to by było na tyle w tym filmie. Jeśli wideo Ci się podobało, daj łapkę w górę, napisz komentarz, która z wymienionych zalet Volvo X C dziewięćdziesiąt podobała Ci się najbardziej i dlaczego. Zapraszam również do wsparcia nas przez opcję podziękuj oraz do subskrypcji i oglądania innych filmów na naszym kanale. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się, cześć!